Peryferia. To słowo jakoś tak się źle kojarzy, zwłaszcza jak mówimy o Polsce, no to nie chcemy tą peryferią być. Ale czy rzeczywiście jesteśmy, czy bliżej nam do krajów Zachodu, czy może do globalnego południa? Jak to z tą Polską jest? O tym dzisiaj porozmawiamy z profesorem Bruno Drwęskim na Wbrew Cenzurze. Witam ponownie, jak co wtorek Zrozumieć, by przeżyć o 19. Dzisiaj wywiad w studiu. Wywiad właśnie, zazwyczaj z profesorem Drwęskim nagrywamy na zdrowy rozum, ale dzisiaj to będą bardziej pytania do Bruna. Bruno Drwęski, jeszcze raz witamy na Wbrew Cenzurze.
Witam.
Zachęcam Państwa oczywiście do subskrybowania naszego kanału, do polubiania nas w innych mediach społecznościowych. Wszystkie linki macie w opisie tego programu. No i czekamy też na Wasze komentarze, jak zwykle. Bruno, zacznijmy sobie od takiej perspektywy historycznej. Czy w ogóle Polska kiedykolwiek była tym centrum, a nie peryferią? Bo może zacznijmy też od rozróżnienia, prawda, między centrum a peryferią, czyli w najkrócej rzecz ujmując, czy byliśmy zawsze w grupie tych, na których się pracowało, czy może to my pracowaliśmy na innych?
No tak. No, były oczywiście, różnie bywało, ale oczywiście stosunek centrum-peryferii jest w ogóle trwały w historii ludzkiej. To znaczy zawsze cywilizacje mają jakieś centrum i wokół tego centrum oczywiście są peryferie. Ale oczywiście centrum się zmienia, prawda? No, mieliśmy Rzym, mieliśmy Konstantynopol, mieliśmy Bagdad, potem mieliśmy znowu Zachód i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj ja myślę, że to bardziej na wschód idzie. W każdym razie to jest. A Polska powstała, no w ogóle Słowianie przed Polakami byli oczywiście na peryferiach świata śródziemnomorskiego, świata rzymskiego, świata bizantyjskiego, później świata arabskiego i tak dalej. A Polska wybrała z przyczyn powiedzmy dyplomatycznych i geopolitycznych być peryferią zachodniego Imperium Rzymskiego, prawda, skoro chrzest był w kierunku Rzymu, a nie Konstantynopolu. Wtedy oczywiście Rzym i w ogóle Zachód było też peryferią świata, bo centrum był raczej Konstantynopol, a potem Bagdad, a Zachód dopiero w czasie renesansu stał się tym ośrodkiem świata. Także Polska może nawet ten wybór był nie najgłupszy wtedy, bo być peryferią peryferyjnego świata to jednak może uratowało Polskę od losy na przykład Połabów. No. Także to jest jedna rzecz. Problem, no i Polska jakoś dorobiła się przez całe średniowiecze miejsce, w którym właściwie w okresie renesansu Polska już była krajem twórczym. I tu stała się coś jednocześnie bardzo dobrego i tragicznego dla Polski. To znaczy Polska stała się spichlerzem Europy.
I ja bym powiedział, że Polska stała się ówczesną Arabią Saudyjską. To znaczy dzisiaj to jest nafta, wtedy to było zboże.
Mhm.
I ta monokultura zboża stała się elementem, który pozwolił na rozwój kultury polskiej, państwowości polskiej itd., itd., ale w pozycjach peryferyjnych, dlatego że mieliśmy do czynienia ze zjawiskiem wtórnego poddaństwa. Trzeba pamiętać, że Słowianie nie znali niewoli. Pierwotni Słowianie. Europa Zachodnia miała już niewolę, dlatego że, prawda, plemiona germańskie zdobyły tereny i ujarzmili lokalną ludność. Także mieliśmy niewolę na zachodzie, a wolność na wschodzie. I właśnie z tym spichlerzem Europy sytuacja się odmieniła. To znaczy Zachód nie potrafił produkować żywność na tyle, ile potrzebuje, więc importował ze wschodu. I musiał, żeby importować, musiał zacząć rozwinąć manufaktury, potem przemysł, potem kapitalizm i tak dalej. A wschód, nie tylko Polska, ale między innymi Polska, prawda, miała, będąc spichlerzem Europy, to właściwie nie potrzebowała szukać nowych rozwiązań. I wprowadzono, i to jest właśnie to najgorsze, wprowadzono to wtórne poddaństwo. To znaczy tam, gdzie chłopi byli jeszcze wolni na początku średniowiecza, na końcu średniowiecza stali się poddanymi. W momencie, kiedy akurat na zachodzie odwrotnie było. I przez to, i wtedy Polska i w ogóle kraje słowiańskie stały się peryferią Zachodu. I należy zawsze pamiętać, że są dwie Europy. Europa Zachodnia i Europa Wschodnia, a granica jest na Łabie. To znaczy, to jest bardzo, bardzo taki dziwny element historii. Postsłowiańskie Niemcy są Europą Wschodnią, mimo że zostały zgermanizowane. Czyli w dzisiejszym języku były NRD zawsze była wschodnią Europą, a była RFN, była Europą Zachodnią.
Mhm.
Czyli granica na Łabie była bardzo wyraźna. I oczywiście Polska się mieści w tej sytuacji. Dlatego jak doszło do zjednoczenia Niemiec i tam mówili idealiści tego zjednoczenia, że granica między wschodem a zachodem zniknie w ciągu 10 lat. Wiedziałem, że to tak łatwo nie będzie, dlatego że to było kilkusetletnie granica. I Polska się oczywiście mieści w tej sytuacji peryferyjności.
Ale wróćmy jeszcze do tej Rzeczpospolitej Obojga Narodów, bo właściwie próbuję uchwycić też taki moment, w którym my jednak chcemy stać się tym centrum. To znaczy przez rozwój gospodarczy Zachodu, to co powiedziałeś, to co nazwałeś wtórnym poddaństwem, Pojawia się u nas ten problem, wydaje mi się, że tutaj by trzeba było też dodać element kolonializmu, no bo wtedy już te kraje podbijają, zdobywają zasoby, a przez to ten zastój gospodarczy w Rzeczpospolitej Obojga Narodów, powodujący, że no, to bycie tym spichlerzem już przestaje się opłacać tak bardzo jak wcześniej, prawda?
Aha. Tak, oczywiście, nie, oczywiście, tak, zupełnie. Tak. Tak. Mhm.
Spycha nas de facto znowu na rolę peryferii, pomimo iż politycznie jesteśmy członkami tego centrum.
Na wschodzie. A tak, tak. W teorii, ale w praktyce oczywiście, to dokładnie to. I ja bym nawet powiedział więcej. Oczywiście kolonializm w krajach zamorskich to jest znana rzecz, ale do pewnego stopnia wschodnia Europa też jest skolonizowana przez Zachód. Przez kapitalizm zachodni dążył i właściwie udało mu się przez jakiś czas i znowu dzisiaj skolonizować wschodnią Europę. Oczywiście inaczej to się przejawia w Nigerii, inaczej w Peru, inaczej w Polsce, inaczej na Ukrainie czy w Bułgarii, ale stosunek ekonomiczny jest ten sam, to znaczy zależność gospodarcza i brak rozwoju samodzielnego.
Mhm.
To znaczy jedyny moment, w którym w czasach nowoczesnych sytuacja się zmieniła, to jest moment, który jest potępiany w ogóle, to jest moment obozu socjalistycznego.
Do współczesności.
W tym momencie te kraje zaczynają nadrobić straty.
Mhm. Ja do tego właśnie...
Cokolwiek by nie sądzić o błędach, które zostały wtedy dokonane, ale to jest inna rzecz.
Ja do tego chcę dojść, bo jeszcze o współczesności będziemy w drugiej części rozmawiać, natomiast jeszcze historyczne ujęcie, a spróbujmy, Bruno, rozszerzyć poza PRL, spróbujmy to geopolitycznie ująć. Czy Polska jako projekt będący oparty o Wschód, czyli o Imperium Rosyjskie, nie tylko w czasach PRL, ale też w XVIII-XIX wieku, prawda?
Mhm. Tak, oczywiście, XIX wiek. Mhm.
Zwłaszcza w okresie tego Królestwa Polskiego do powstania listopadowego, jak wtedy się pozycjonuje? Czy my wtedy jesteśmy peryferią centrum, którym staje się Imperium Rosyjskie, czy przeciwnie?
No ale właśnie o to chodzi, to jest właśnie to kongresówka, prawda, była bogatsza w 1913 roku niż Rzeczpospolita w 1938 roku.
<laughs> No właśnie. Tak. Tak.
Cokolwiek, tu nie chodzi o ocenę moralną tej sytuacji, ale chodzi o to, że kongresówka dość, że była bogatsza od Polski niezależnej 20 lat później, kongresówka była bogatsza od średniej rosyjskiej.
No, było to prorozwojowe po prostu, tak.
To znaczy, tak, ale lepiej było być w Warszawie niż w Saratowie.
Tak.
Czyli Polska, zresztą Róża Luksemburg na ten temat napisała całe eseje, które no należy czytać, dlatego że Oczywiście, i to jest właśnie ten paradoks polskiej sytuacji. Dwaj myśliciele zupełnie na przeciwstawnych obozach politycznych, czyli Róża Luksemburg z jednej strony i Roman Dmowski po drugiej stronie, doszli do tego samego wniosku, jeśli chodzi o pozycję Polski w stosunku do Zachodu i w stosunku do Rosji i co za tym idzie u Dmowskiego w stosunku do Związku Radzieckiego. Mimo całego jego tam antykomunizmu, on jednak zawsze uważał, że Polska musi z Moskwą jakoś współpracować, nawet jeśli jest antykomunistą i nawet jeśli komuniści rządzą w Moskwie. Z przyczyn czysto geostrategicznych, geoekonomicznych, geopolitycznych. I dzisiaj sytuacja się zmienia, dlatego że centrum świata już nie jest na Zachodzie.
No, powoli się przenosi.
I to jest już zupełnie inna sytuacja i Polska ma perspektywy, tyle że elity polskie bojkotują te perspektywy.
I jeszcze cofnijmy się dwa słowa, powiedzmy o obozie socjalistycznym, bo on był na pewno próbą emancypacji spod wpływów Zachodu, no tego, co nazywamy Układem Warszawskim, może szerzej trochę, prawda?
Tak. Tak, tak. No nie, RWPG i RWPG.
Bo tam też, tak, no ale tam też występuje walka z kolonializmem, prawda, którą Związek Radziecki wydatnie wspiera.
Tak, tak.
Kim wtedy jesteśmy? Kim jest Polska Rzeczpospolita Ludowa?
No Polska Rzeczpospolita Ludowa jest jednym z kluczowych elementów tego całego obozu.
Centrum czy peryferii?
Odchodzi od sytuacji peryferyjności. Odchodzi przez 40 lat. To był proces. No ale skoro proces nie został dokończony, z różnych winy są oczywiście podzielone, proces nie został dokończony, Polska wróciła do stanu sprzed II wojny światowej. Czyli zamiast postęp, regres. Cokolwiek by nie sądzić na temat PRL-owskiej rządy.
I o tym będziemy mówić w drugiej części.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Bruno, a teraz pytanie, bo już powiedziałeś, ja nie będę z tą osobą <laughs> polemizować, że Polska niestety wróciła do tej sytuacji, ale pytanie, czy ona wróciła do tej sytuacji peryferyjnej jakoś tak na własne życzenie, czy może to wynikało też z siły, powiedzmy, zasysania zasobów, bo rzeczywiście upada ten ustrój Polski Ludowej, okej, ale przecież to jeszcze samo w sobie nie musiało oznaczać, że pozbywamy się właśnie własnego przemysłu, że stajemy się tylko wyrobnikami tego świata zachodniego.
Ha. Tak. Tak.
Może to właśnie było marzenie, wiesz, polskich elit.
A nie, to jest problem, dlatego że była obiektywna sytuacja ekonomiczna, ale polskie elity zawsze były zakompleksione wobec Zachodu.
Łącznie z elitami PRL-owskimi. To znaczy niby tam komuniści, komuchy i tak dalej, antyimperializm i tak dalej, ale to były hasła na 1 maja.
A ile było zachwytów, że Gierek to po francusku rozmawia, prawda?
Tak, właśnie o to chodzi. Czyli na 1 maj się było komunistą, a 2 maja już się było, o Boże, no jeśli można byłoby mieć to i tamto i w ogóle. I to oczywiście zawsze ja mówię, że polski chłop, który dorobił się awansu społecznego w ramach PRL-u, stał się bardziej szlachcicem niż szlachcicem. W cudzysłowie. I oczywiście małpował Zachód, albo chciał małpować Zachód, tak, bo jak mówi mowa o kolonializmie, oczywiście jest kolonializm ten najbardziej brutalny i widoczny, ten kolonializm ekonomiczny, ale jest kolonializm kulturowy.
Tak.
I Polska, oczywiście nie, to jest bardziej trudno to prostacko streścić, ale polska kultura jest jednak w dużej mierze pod wpływem tego kompleksu białego murzyna. <laughs> Ja wiem, że ja bardzo prowokacyjnie używam słowo, ale ja mam do tego trochę prawa, bo się urodziłem w Quebecu i w Quebecu chłop francuskojęzyczny był nazywany białym murzynem przez angielskich kolonistów.
Mhm.
Także wiem, co to znaczy biały murzyn. To znaczy kolor skóry może być biały, ale hitlerowcy tego bardzo prosto z mostu nazywali Untermenschen. I to nie tylko hitlerowcy. Zachód do dziś dnia, a zachodnie elity patrzą na elity słowiańskie. Ja mówię na elity słowiańskie, czyli obojętnie, czy to są Rosjanie, czy to są Ukraińcy, czy to są Polacy, jako taka niższa rasa.
No, rasizm nie został wynaleziony przez nazistów, ale przez angielskich liberałów.
Tak. Dokładnie. I najgorzej, i dlatego mnie zawsze smuci ogromnie ten bałwochwalczy stosunek Polaków do Zachodu, myśląc, że skoro potępimy ruskich, to my będziemy bardziej biali. A oni nie widzą, że są traktowani na równo z tymi ruskimi. To znaczy pogardzani na równo.
Bruno, ale dobra, bo to brzmi oczywiście jako taka zachęta do tego, żebyśmy zrozumieli swoją pozycję. Z drugiej strony ktoś by mógł polemizować jednak z tymi naszymi stwierdzeniami, no bo zobacz, mamy dostęp do tych zachodnich technologii, mamy dostęp do tego zachodniego rynku pracy, czerpiemy te, powiedzmy, fundusze europejskie.
A tak.
Oczywiście ja wiem, że to jest forma rekompensaty za to, że się pozbyliśmy swojego przemysłu, ale pozostajmy przy tym. Czyli w jakimś sensie ktoś mógł powiedzieć, że jednak jesteśmy beneficjentami tego przejścia do tego centrum.
Ale to, no niby tak, ale po pierwsze, te fundusze europejskie wracają na Zachód. To znaczy Polska je dostaje i za to musi kupić podzespoły, maszyny i tak dalej na Zachodzie. I wraca to na Zachód. Z tą różnicą, że fundusz jest publiczny, a zysk jest prywatny.
Mhm.
Czyli zachodni lud płaci z podatków Polska, która wydaje dla zachodnich burżujów.
No tak.
Także to jest znowu kolonizacja, która przechodzi przez nadwiślańskie brzegi, czy tam nadwołtawskie, czy naddunajskie i tak dalej. Poza tym, jaki tam awans technologiczny? Cokolwiek by nie mówić na temat PRL-u, PRL-owska gospodarka była samodzielna. To znaczy Polska produkowała no jednak między innym produkty bardzo wysokiej jakości. Tam silniki do samolotów, statki klasowej, światowej klasy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie tylko to produkowała. Polska była samowystarczalna, jeśli chodzi o lekarstwa. A to jest jednak zasadnicza rzecz.
Mhm. No, przekonaliśmy się parę lat temu.
Właśnie. A dzisiaj Polska produkuje podzespoły dla zachodnich firm. Polska nie korzysta z awansu technologicznego. Polska jest narzędziem wielkich firm, które wykorzystują, wyzyskują polską siłę roboczą, bo jest tańsza.
Ale jednak można powiedzieć, że jesteśmy przekupywani przez ten Zachód, przez wyższy poziom życia, bo my też, proszę Państwa, i czekamy oczywiście na Wasze komentarze, zastanawiamy się, czy nam nie jest bliżej do krajów globalnego południa, ale ze względu na poziom życia jednak w Polsce, no nadal on jest nieporównywalny z krajami globalnego południa, nawet emancypującymi się.
Tak, dokładnie. Tak. Tak. A,
To znaczy ja ostatnio nawet zobaczyłem taką wiadomość, wiesz, że koncert, który się tam w Indiach nie odbył, nie przyjechał artysta, okazał się wielkim skandalem, bo średnia cena biletu na ten koncert to było $100, co dla takiego Hindusa jest już miesięcznym wynagrodzeniem.
tak. No, to jest oczywiście.
Czyli ta różnica jest jednak, ja wiem, że to nie do końca też przekłada się, bo co można kupić za $100 w Polsce, co w Indiach, ale zostawmy to.
Tak, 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 tak. No.
Mimo wszystko ta różnica jednak występuje, więc czy jednak w tych warunkach, kiedy jesteśmy w jakiś sposób przekupywani tym poziomem życia przez centrum, my w ogóle mamy warunki do tego, żeby sobie uświadomić, że bliżej jest nam do tego globalnego południa?
A to o to chodzi, żeby do tego nie doszło. Problem, i dla mnie to jest potencjalna tragedia dla Polaków i w ogóle dla innych narodów Wschodu, to jest to, że Zachód jest teraz w drodze do osłabienia. W momencie, kiedy Zachód zniknie jako centrum świata, i to jest nieuniknione, wtedy Polska staje się widoczną peryferią, ale bez nawet tych możliwości odbicia się od dna wielu krajów południa.
Tak, i to chyba niedługo.
I wtedy będzie bardzo, bardzo źle dla Polaków, bo ekonomicznie będzie źle, ale świadomościowo będzie źle, bo nie będzie przygotowanie
No a może się...
kulturowe przygotowanie do tego, że musimy trochę zaciskać pasy, żeby stać na nogach na własnych siłach.
No to prawda i nie będzie za bardzo też narzędzi, żeby tą pozycję odzyskać, no ale może właśnie to się musi stać, żebyśmy sobie uświadomili.
Tak.
Wiesz, ja próbuję czasami właśnie z ludźmi rozmawiać i daję im taki prosty przykład ekonomiczny, powiedzmy ekonomocentryczny, o może w ten sposób bym to ujął, że przecież gdybyśmy my chcieli odbudować polską produkcję, to ze względu na nieco niższy poziom technologiczny od krajów zachodnich, potencjalnych odbiorców tej produkcji znaleźlibyśmy właśnie na globalnym południu.
Mhm. No, no. No, no, no. Mhm. Na wschodzie. No, tak, wschód czy południe.
Ale wiesz, co wtedy działa? Wtedy ci ludzie odrzucają tą ekonomię. No nie, no bo oni chcą pojechać do Rzymu, do Madrytu, do Paryża, a nie tam do jakiejś Kinshasy, wiesz, no.
No tak, nie, oczywiście. To jest to. No tak. Nie, ja, oczywiście.
To jest ten problem, prawda?
To jest problem kulturowy, który jest szczególnie silny w Polsce. Ja mówię, że sytuacja jest lepsza na Słowacji i na Białorusi. Dlatego, że przynajmniej nie ma tego balastu, że my jesteśmy panami albo wnukami panów, a nam się należy to czy tamto.
Tak.
Więc Słowak nie może udawać, że jest szlachcicem. No bo słuchaj, Słowak to jest góral, tak jak polski góral, tylko że on wie, że jest góralem i nigdy nie był węgierskim panem.
Janosik.
No i tak, i to je właśnie.
Janosik.
I tak samo z Białorusinami. Oni nie mogą udawać, że są kimś, które nie są. Problem polega na tym, że ta kultura szlachecka w Polsce jest największym balastem dla rozwoju, powiedzmy, samodzielności myślenia.
No ale z drugiej strony sam zauważyłeś, że polski chłop też już marzył, prawda? Już się czuł.
No tak, bo potrafiono polskiemu chłopu wmawiać, że jest półszlachcicem. I tu winie bardzo, oczywiście jest wina wieków i tak dalej, poniżenia i tak dalej, poddaństwa, ale należy oskarżać też PRL o to. Dlatego, że PRL nie dokonało swojej roboty. PRL był od tego, żeby przekonać chłopów, że są godnymi ludźmi jako chłopów. I tego nie dokonało. I to trzeba przyznać, że to jest... Jeśli PRL ma grzech, to głównie ten, a nie te, o który się pisze.
Pomimo iż jednak były takie też inicjatywy do upowszechniania kultury ludowej, prawda?
Nie no, oczywiście, to nie, ja nie mówię jednoznacznie, ale ten kompleks szlachecczyzny istniał przez cały okres PRL.
Ale istniał, a Zagierka to już był wręcz nawet w dobrym tonie, prawda?
A to już w ogóle. Tak, właśnie. I także Polska zawsze była niby bardziej zachodnia od tych, prawda, najweselszy barak w obozie i tak dalej, i tak dalej.
Że gdzieś już...
Zawsze ten mit, że Polska była bardziej cywilizowana, bo bardziej zachodnia.
Słuchaj, a może przekonywać Polaków trzeba, przedstawiając im konkretne przykłady, choćby właśnie z twojego życia. No nie jest tajemnicą, że jesteś uczestnikiem wielu konferencji na świecie takich międzynarodowych, właśnie tego globalnego południa, który gdzieś tam się powoli, bo powoli, mozolnie, wiadomo, że tam jest wiele różnych sprzeczności, ale zbiera się powiedzmy do kupy, żeby się emancypować.
Tak.
Jak tam reagują ludzie na profesora Drwęskiego, jeżeli dowiadują się, że jest on Polakiem? Czy tak samo jak na profesorów francuskich, hiszpańskich?
To znaczy, nie no, często mnie ludzie, no bo jednak w krajach południa zostaje jakaś pamięć po obozie socjalistycznym. I nawet o antykomunistach, bo to nie tylko, to można być antykomunistą, a jednak właśnie ja byłem w Sudanie, pamiętam, że spotkałem się z islamistami, nie?
Mhm.
Którzy mówią, no my Sudańczycy jesteśmy narodem rozwiniętym, bo mieliśmy pierwszą partię komunistyczną w świecie arabskim. I to był ich argument na plus. A komunizm to wiadomo, Związek Radziecki, Wschód i tak dalej. No. Także ten element jest i dlatego mnie pytają, no ale jak to jest, dlaczego Polska zdradziła wszystko, co dokonała? Dlatego, że jednak w krajach południa, w czasach PRL-u, Polska była obecna.
Tak.
Byli polscy specjaliści, byli polscy robotnicy w Libii, w Iraku. Był polski film. Byłem na Kubie nie tak dawno i Kubańczyk jeden mi pyta, co się stało z polskim filmem?
Mam nadzieję, że uniknąłeś odpowiedzi.
<laughs> No tak, no ale w każdym razie, no, ale faktem jest, także jest takie zdziwienie, że Polska zaprzepaściła to, co osiągnęła.
No ale jednocześnie pozostaje w tym jakaś nadzieja, że uda się nam to jeszcze gdzieś tam, powiedzmy, odzyskać.
No.
No tylko, że klucz, proszę Państwa, tkwi tutaj w głowie i mamy nadzieję, że trochę tym kluczem, powiedzmy, otworzyliśmy umysły naszych widzów, chociaż myślę, że akurat większość naszych widzów to z tego sobie sprawę zdaje, ale właśnie dlatego trzeba ten materiał udostępniać wszędzie tam, gdzie się da.
No tak, akurat ja też przypuszczam.
To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejsze Zrozumieć, by przeżyć. Moim i Państwa gościem był po raz kolejny profesor Bruno Drwęski. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
A ja zapraszam Państwa oczywiście do komentowania tego materiału i na kolejne nagrania na Wbrew Cenzurze. Do zobaczenia.
Wylewamy zimny prysznic na tych, którzy mają jeszcze jakieś złudzenia. Mówimy o rzeczach, o których inni boją się mówić, tym razem w formie pisanej. Zapraszam wszystkich do lektury książki Ostatni więzień Rakowieckiej.